Cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Back to Old School, a w dzisiejszym odcinku zagramy w najpopularniejszą ścigankę serii Need for Speed, czyli Need for Speed Most Wanted z dwa tysiące piątego roku. Także cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Back to Old School. Tak jak już widzicie, wiecie z tytułu, jak powiedziałem na początku, gramy sobie według mnie przynajmniej flagowca z serii Need for Speed, czyli Need for Speed Most Wanted z dwa tysiące piątego roku. Jest to jedna z niewielu gier z serii Need for Speed, która, że tak powiem, skradła moje, że tak powiem, serce i zaangażowanie do niej. Jeszcze jest, wcześniej był Underground, ale to, że tak powiem, jeżeli chodzi o ściganki z policją tak dalej, no to jeżeli chodzi o cały ten system ścigania się z policją, policyjnych pościgów, to myślę, że Need for Speed Most Wanted jest takim flagowcem ich. O samej grze co mogę powiedzieć? Na pewno dużo osób grało, nie mówię, że każdy, bo mogą być na pewno małoletni widzowie, tudzież ludzie, którzy nigdy nie grali w Most Wanteda, a to naprawdę błąd i polecam nadrobić grę i serię, bo jest naprawdę świetna. Mówię, cały charakter gry, cały system gry, nie licząc tego, że brakuje mi troszkę w nim driftów, bo gdyby wystąpiły tutaj drifty, to myślę, że gra by była w stu procentach pełna, jeżeli chodzi o Need for Speeda. I mimo, że tak powiem, prób, myślę, że bardzo, bardzo ciężko by było im przebić kiedy, kiedykolwiek, mimo wiadomo poprawy graficznej i tak dalej. Myślę, że bardzo, ale to bardzo trudno byłoby im kiedykolwiek przebić właśnie tą, tą część, mimo że ona jest z dwa tysiące piątego roku. Według mnie do tej pory ma świetny model jazdy, ma świetną, ma swój charakter po prostu, ma świetny model jazdy, ma e, co prawda efekty graficzne jak na tamten rok, jak na tamte czasy, całe, że tak powiem, dynamika gry, to wszystko jest naprawdę świetnej oprawie. Fabuła gry jest jak na ścigankę naprawdę świetna i nie jest, że tak powiem, nie jest tandetna, tak, ma swój zaczątek. Co, co do samej fabuły, jeżeli ktoś wie lub jeżeli ktoś wie, to no, może mnie poprawić, jeżeli się pomylę, jeżeli ktoś nie wie. Zresztą, co mnie będziecie poprawiać, jak ja powiem same fakty. Yy, gra się składa z czarnej listy, mamy piętnastu gości, musimy yy, Każdy ma swoje wyzwania, do każdego musimy mieć odpowiednią ilość notowań, odpowiednie kamienie milowe, odpowiednie wyścigi, odpowiednią ilość wyścigów, bo to w to, co będziemy, które, które wyścigi będziemy przechodzić, to już jest nasz wybór. Mamy piętnastu ludzi. Mówię, świetne jest to, że nie opiera się to tylko na tym, że musimy, załóżmy, przejść dwa trzy wyścigi, mamy, że tak powiem, bossa, tylko musimy jeszcze zdobywać notowania, zdobywać kamienie milowe. Gra po prostu nie, nie ciągnie się jak, że tak powiem, flaki z olejem, tylko cały czas jest akcja, nie? Nie skupiamy się tylko i wyłącznie na wyścigach, załóżmy po torach, czy coś, tylko to mówię, ma taką swoją świetną dynamikę. Mimo próby powtórki, ja to uznaję za taki remaster z dwa tysiące dwunastego roku, gdzie wyszedł Need for Speed Most Wanted, mimo, yy, mimo, że tak powiem, swobodnej gry online, mimo tej swobody gry, rozgrywki w sieci, yy, bardzo daleko od, mimo tych yy, dwa tysiące siedem lat, siedmiu lat przeskoku, yy, nowy Most Wanted bardzo, ale to bardzo odstaje od tego Most Wanteda i naprawdę ta próba remasteru tej gry w stu procentach im się według mnie nie powiodła. Mnie niczym nie, co prawda pograłem troszkę, ale to, że tak powiem, te gry nie mają takich, nie mają ze sobą nic wspólnego, ani mówię, ani to nie jest już ten sam styl, to już nie jest ta sama, to już nie jest to samo. Jeżeli gramy w tego nowego Most Wanteda, już nie czujemy tego samego, co czuliśmy przy graniu w tą część, przy przechodzeniu wszystkich wyścigów, wszystkich bossów i przy pokonywaniu Razora, no bo tam tylko odblokowujemy sobie auta, a tu mówię, ta fabuła jest naprawdę wciąg... Jest, mimo na ściga... mimo że to jest ściganka, no, fabuła jest, że tak powiem, e, taka zwarta, ma sens i jest, powiedzmy sobie, wciągająca, no bo każdy chce prędzej czy później pokonać Razora, chce go, chce mu, że tak powiem, odebrać swoje B M W M trzy i każdy z nas chce, chce być królem wyścigów w Rockport City. Więc mówię, myślę, że to jest, tak, jeżeli ktoś nie grał w serię Most Wanted, naprawdę polecam nadrobić, bo jest to świetna, ale to naprawdę świetna gra. Co jeszcze mogę powiedzieć? Co jeszcze mogę powiedzieć o samym Most Wantedzie?
Yy, odwzoro-, znaczy w ogóle to, że mają yy, koncesję na, na wszystkie modele samochodów, że mamy r-, różnorodność samochodów, mimo że wiadomo, w każdym Need for Speedzie mamy koncesję, mamy różnorodność. Nie wiem dlaczego, ale cały styl jazdy, wszystko tutaj jest takie, co mimo tego, że grałeś w to już kilka razy, za każdym razem chcesz wrócić do tej gry i za każdym razem y, na nowo, że tak powiem, przeżywasz tą grę. Przynajmniej tak jest w moim wypadku, za każdym razem lubię sobie pościgać, pościgać się, czy tak jak teraz wybrałem sobie serię prób, żeby sobie pouciekać przed policją, bo to jest, mówię, takie, to jest flagowe. To, to, to urzeka w te, to urzeka w tej grze, nie? Myślałem, że mi się uda uciec, a tu niestety. Myślałem, że to już będzie koniec, że,
Status screen shows them a few minutes away, uh, maybe sooner.
że już sobie, że tak powiem, zakończę. A tu proszę, jednak mnie zaskoczyli.
On Rockridge Drive.
Dobra, to teraz tak powiem szybciutko o samej serii Back to Old School. Jeżeli ktoś myśli, że będę tu ogrywał gry od początku do końca, to nie. To jest tylko, mówię, powrót do starych gier. Jest to seria, nie wiem, na pewno nie jest autorska, ale nigdzie jej nie widziałem. Wpadłem na nią sam, tak samo wszystkie trzy serie zrobiłem yy, tylko i wyłącznie ze względu na to, co sam pomyślałem, że mógłbym zrobić. Mam jeszcze pomysł na serię? Co z tego wyjdzie? Okaże się. Mam nadzieję, że żadne kwiatki, tylko same rodzynki, że wszystko będzie świetnie w porządku. Żeby wam nie przedłużać, na dziś to wszystko. Dam się złapać, żeby nie było, że... O, zrobimy tak. Na dziś to wszystko. Dzięki za obejrzenie. Yy, polecam grę, jeżeli ktoś nie grał, jeżeli ktoś grał. Mam, mam nadzieję, że narobiłem ci ochoty na zagranie kolejne. Dzięki za obejrzenie. Widzimy się w kolejnym odcinku z, z serii w przyszłym tygodniu. Na dziś to wszystko. Na razie dzięki, cześć, trzymajcie się i do zobaczenia. A, pamiętajcie o lajku i pamiętajcie o y, subskrypcji. Na razie, dzięki, cześć.